Pierwsza edycja Nagrody Ludwika odbyła się szóstego listopada, dokładnie w rocznicę śmierci Ludwika Gadzickiego, człowieka nieźle zakręconego na punkcie teatru. Po jego śmierci postanowiono nazwać jego imieniem dużą scenę Legnickiego Teatru.
Naprawdę, kiedy opowiadam moim kolegom na świecie, że mamy scenę imienia widza, to nikt nie może w to uwierzyć. Uwierzcie mi Państwo, to znaczy jest to tak szokująca informacja i tak nie, nietypowa rzecz, że, że aż warto się nią mocno cieszyć i, i, i powiem szczerze, jesteśmy z niej mocno dumni.
Sama scena jednak nie wystarczyła. Dyrektor chce podtrzymać pamięć przyjaciela teatru, a tym samym szerzyć pewne postawy wśród społeczeństwa.
Natomiast ta nagroda jako takie jakby młodsze dziecko wydaje mi się nawet trochę ważniejsza, bo ona po prostu wy, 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 wyprzedza czas i daje taką perspektywę e, sensownego upowszechniania postaci, prawda? To znaczy tego, że, że poprzez działania tego człowieka nagradzamy czy wyróżniamy także działania e, innych osób.
Do pierwszej edycji zostały zgłoszone dwadzieścia trzy osoby. Zwycięzcą został Cezary Bukowski, znawca muzyki, literat, współzałożyciel klubu i fundacji Blue Monk.
Wydaje mi się, że ta e, nagroda jest takim doskonałym narzędziem do tego, żeby zacząć postrzegać naszą społeczność lokalną, tak Zagłębia Miedziowego, nie jako masę anonimową, ale jako złożoną z jednostek, którą rzeczywiście jest wielu ludzi, którzy coś robią z reguły dla, dla siebie, powodowani pasją, więc nie zastanawiając się nad jakąś nagrodą, sam nie mam zielonego pojęcia, czym jest ta nagroda dla mnie tak naprawdę. I dlatego zachęcam, zachęcam wszystkich, żeby rozejrzeli się wokół. Na pewno znają ludzi, czy swoich przyjaciół, czy, czy członków rodziny, którzy rzeczywiście robią coś fajnego, o czym nawet nie wiemy. I proszę zgłaszać takie kandydatury do konkursu.
Już od pierwszego lutego można zgłaszać kandydatury szalonych osobowości z Zagłębia Miedziowego. Wystarczy podać imię i nazwisko kandydata, kilka dobrych słów o nim, uzasadnienie jego kandydatury oraz zdjęcia, pliki, filmy lub dokumenty związane z osobą, którą zgłaszamy. Kto tym razem otrzyma Nagrodę Ludwika? Przekonamy się za kilkanaście miesięcy.